Wrocław Gastro News, 24 kwietnia. To są wiadomości ze świata wrocławskiej gastronomii, które prawdopodobnie nikogo nie interesują. Kilka smutnych zamknięć na początek. Z Odrzańskiej po 6 latach znika Di Cafetelli. W najbliższym czasie na płycie rynku zabraknie legendarnej kawiarni Literatka, która działa nieprzerwanie od 2006 roku. Jej miejsce zajmie Green Cafe Nero, który otworzy swoją kawiarnię również przy dworcu, gdzie z kolei pojawi się w zamian za Etnocafe. Z końcem kwietnia znika Champagne for Breakfast. Jak widać, opcja z bąbelkami do porannego śniadania się nie sprawdziła. Co z planowanych otwarć? Wprost z miasta Łodzi zawita do stolicy Dolnego Śląska tatarowy projekt Siekany Mieszany. Będzie on działać pod adresem Rynek 8, a więc tam, gdzie wcześniej przez lata funkcjonowała kawiarnia Speakeasy. Z kolei lokal Poumami przejął wracający do Wrocławia The Mexican. Krzysztof Matuszkiewicz już niebawem zostanie mózgiem projektu pod nazwą Ach Bajgiel, który otworzy się w centrum. Tuż przy dworcu głównym otworzy się drugi we Wrocławiu koncept skupiający się na hawajskich pokebowlach. W Waikiki zjecie kilka gotowych bowli, a także potrawy z mięsem z Big Green Egga. W newsach nie mogło zabraknąć informacji o najnowszych kebsach. Tym razem, o dziwo, jest to coś ciekawego i godnego zauważenia. W Taze na Wita Stwosza zjecie m.in. niespotykane wcześniej tureckie tantuni. Z kolei w zamian za sufrę na Drobnera mamy już kolejny lokal Nano Kebab Malczyńskich. Na koniec jeszcze azjatyckie nowinki. Na Świętego Mikołaja ruszył Pan Mian z chińskimi makaronami, a więc następca baru Wonton w tej lokalizacji. W Bingsu House na Kotlarskiej zjecie natomiast koreańskie desery. Po więcej informacji ze świata wrocławskiej gastronomii zapraszam codziennie na wrocławskie podróże kulinarne.